Dzień dobry kochani. Cotygodniowy vlog troszkę w innej scenerii, bo dzisiaj jesteśmy w Gdyni. Tutaj z tyłu nie znajdziecie naszej Poli. Nasza Poli została na Martynice.
Na Martynice, w kolejnym remoncie.
Dokładnie, a my dzisiaj po raz któryś z kolei odwiedzamy Gdynię, bo tutaj właśnie odbywają się targi jachtowe i przyjechaliśmy sobie zobaczyć, co słychać w branży jachtowej.
Zapraszamy.
Tak, i za chwilę też będziecie mogli obejrzeć wywiad z nami, który tutaj właśnie jest też między innymi w programie. Nie wszyscy są z Trójmiasta lub z okolic, nie mogliście dotrzeć, więc stwierdziliśmy, że to jest świetna okazja, żeby tutaj nagrać wam ten materiał, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda.
Bardzo nam miło, jesteśmy zaproszeni jako goście specjalni.
Więc specjalny wywiad dla was.
Więc idziemy specjalnie się wygadać.
Dzień dobry Państwu, ponownie witamy na targowej scenie. Tym razem mamy specjalnych gości, Ania i Bartek Dawidowscy. Małżeństwo, rodzina, które porzucili ląd, porzucili wszystkie swoje lądowe sprawy, sprzedali szafę, sprzedali przedpokój, sprzedali drzwi i kupili jacht. I od 10 lat z hakiem chyba już żeglują po morzach i oceanach na swoim trimaranie Poli. Niektórzy mówią, że mają chorobę lądową jak Kevin Costner w filmie Wodny Świat, więc ciągle na morzu. Słuchajcie, jakiś czas temu robiliście duży remont swojego jachtu. Ten remont był robiony tutaj w Trójmieście. Trwał wiele miesięcy, lat nawet, 3 lata chyba, tak? Półtorej roku, to przesadziłem. Był mozolny, kosztowny, ale w końcu się udało, popłynęliście, przeprowadziliście z ekipą jacht na zachód Europy, a potem ruszyliście przez ocean. Co się wam udało zrobić po tym remoncie? Dokąd, jaki był pomysł, jaki był cel, dokąd się wam udało zawinąć, jakie miejsca odwiedziliście?
To może tak, no, tak, dzień dobry, witamy serdecznie. Bardzo dziękujemy po pierwsze za przybycie liczne naszych fanów naszego kanału, na który zresztą wszystkich zapraszamy. I dziękujemy za zaproszenie organizatorów na POLBOAT jako, zdaje się, goście specjalni. Więc tak, prawie 10 lat. 10 lat dokładnie będzie 4 września, kiedy wypłynęliśmy ze Szczecina i generalnie nie obejrzeliśmy się już za rufę. Także jest kawał czasu, faktycznie około 100 tysięcy mil za rufą, około 10 lat. I co? I generalnie raczej nic z tego byśmy nie zmienili. No a odpowiadając wprost na twoje pytanie, jeśli chodzi o remont, to tak, trwał półtora roku. Po raz drugi właściwie przebudowaliśmy łódkę od góry do dołu. Pewne rzeczy wyszły, pewne nie wyszły.
Jeszcze raz ci z Was, którzy oglądają nasz kanał, widzieli ostatni odcinek, w którym prosto kawę na ławę wyłożyliśmy, co zagrało, a co nie zagrało. Była kategoria najlepszych hitów i była kategoria najlepszych kitów. <laughs> No i niestety...
I okazało się, że wcale nie to, co najdroższe, zawsze jest najlepsze.
Właśnie paradoksalnie, jakbyśmy patrzyli na ten wykres, to wyszło na to, że to, co było najtańsze dla nas, a niektóre wręcz darmowe, bo po prostu podane z dobrym sercem, bo ktoś chciał nam to koniecznie zaoferować, wyszło najlepiej, a te rzeczy, za które zapłaciliśmy najdrożej, wyszły najsłabiej. No więc teraz generalnie w tym momencie dosłownie stoi łódka na Martynice i to dorabiane i przerabiane, żeby już grało i żebyśmy mogli popłynąć dalej.
Dokąd udało się Wam dopłynąć?
Tak po remoncie w Gdańsku przede wszystkim półtora roku, bo tyle spędziliśmy w Gdańsku. Bardzo tęskniliśmy za życiem na jachcie, bo ten remont planowaliśmy tylko parę miesięcy, a potem jak tylko w Gdańsku wyciągnęliśmy Poly na beton, no okazało się, że mamy osmozę, no i pasmo różnych, po prostu otworzyła się puszka Pandory. I dopiero właśnie jak wróciliśmy z Gdańska do siebie, no to mieliśmy taki pierwszy rok, że po prostu chcieliśmy troszkę się zregenerować. Odkrywaliśmy miejsca, które już znamy bardzo dobrze, czyli tam, gdzie czujemy się bardzo dobrze, głównie Bahamy, Karaiby. Ale no już po tak 2 lata po tym remoncie zaczęliśmy mieć apetyt na więcej i jeszcze tego nie oficjalnie nie mówimy, mówimy to znajomym, rodzinie, ale myślę, że to jest też świetne miejsce, żeby właśnie tutaj dzisiaj powiedzieć i ogłosić, że właśnie w przyszłym roku postanowiliśmy ruszyć dalej. Czyli Ocean Atlantycki już, można powiedzieć, nie znamy go z lewej, prawej, od góry dołu, bo jest jeszcze dużo wysp, których po prostu nie wyeksplorowaliśmy tak, jakbyśmy chcieli, ale po prostu teraz stwierdziliśmy, że takim naszym kolejnym punktem jest Pacyfik.
Czyli dalej ciepłe klimaty.
Jak najbardziej.
Nie przeprowadzacie się na północ, na południe.
<laughs> No tutaj dzieciaczki nasze mają w tym momencie 10 i 12 lat i doszliśmy po prostu do wniosku, że to jest taki moment, gdzie jeśli chcemy przeżyć taką wspaniałą przygodę, wyeksplorować miejsca, do których naprawdę ta cywilizacja jest totalnie inna, natura jest przepiękna i to jest właśnie to, francuska Polinezja. Przez ostatnie miesiące rozmawialiśmy z wieloma rodzinami, które właśnie mieszkały przez ostatnie lata na łódce na francuskiej Polinezji i tylko nas tutaj, można powiedzieć, ugruntowali w naszej decyzji, że to jest dokładnie kolejny kierunek naturalny i ci, którzy już tam przypłyną, to mówią, dlaczego nie przypłynęliśmy tam wcześniej.
Kiedy byście się chcieli przeprawiać, bo rozumiem, przez kanał będziecie płynąć, tak?
No na razie wygląda, że nie będziemy tam żadnych eksperymentów robić, czyli pójdziemy takim utartym szlakiem i to jest tak mniej więcej jakoś marzec przyszłego roku, bo tak w marcu fajnie się przepływa i to już jest tak, jeśli chodzi o te sezony huraganowe w różnych miejscach, to akurat fajnie pasuje. Także myślimy tak na spokojnie jeszcze dopieścić łódkę właśnie na Karaibach, jak już znamy całą infrastrukturę, wiemy gdzie co dokupić, Co załatwić. Tutaj jeszcze fajnie, bo akurat nam jeszcze nowy ponton przyjeżdża z Polski w grudniu, więc też jesteśmy zadowoleni bardzo, bo wreszcie będzie wypas pełen, bez szarpania, bez manetki, tylko elegancko, z podnoszeniem elektrycznym już tak dla dziadków. O. <laughs> No ale o to chodzi też, żeby dzieciaki mogły się spokojnie, swobodnie poruszać same, także dorobimy takie rzeczy i właśnie myślimy jeszcze, że ewentualnie zahaczymy o Kolumbię, jakoś styczeń, luty, potem chwila w Panamie, no i tam trzeba się przyczaić w takiej marinie przy wejściu, żeby po prostu ogarnąć sytuację z całym tym kanałem panamskim. Z tego co wiemy, jest tam dużo papierkologii i cudów, także.
Tak, nie jest to takie proste jak kanał Kiloński, trzeba tam czekać.
Dokładnie.
<laughs> Czasami czekać dłużej niż by się chciało, tak?
Także
Mówicie, że łódka teraz stoi, wasza Poli, na Martynice. Czy to znaczy, że ona już tam czeka na ten kolejny remont?
nie, ona się teraz remontuje. Tym razem podeszliśmy do tego w taki sposób, że nie chcieliśmy się ponownie straumatyzować remontem. <laughs> Czyli stwierdziliśmy, że dobra, to coś tam wykombinujemy i zapłacimy więcej, ale już się do tego nie dotykamy. I fajnie, bo poznaliśmy już lata temu takiego bardzo fajnego człowieka, Polaka, który już od kilku dekad mieszka na Martynice, wcześniej w Maroku i generalnie ma parę doktoratów z laminatów i paru innych rzeczy, jeśli chodzi o łódki, więc mamy taką nadzieję, że będzie dla nas takim dobrą duszą i inspektorem, który też tam troszeczkę coś porobi, ale co najważniejsze, dopilnuje to, żeby wszystko było tak, jak powinno być, bez naszej obecności. No więc...
Słuchajcie, fajnie, łódka się remontuje na Martynice, a oni są tutaj z nami. No bajka po prostu.
Ale trzeba dodać, że remont teraz, który mamy, to jest tak naprawdę mikroremont. To naprawdę to są prace, które są nieporównywalne do tego, co zrobiliśmy w Gdańsku.
Właśnie jaki zakres prac teraz?
W Gdańsku to po prostu było tornado, które przeżyliśmy tak naprawdę, a teraz właściwie to tak naprawdę musimy poprawić dno, bo cała farba antyfoulingowa okazała się po prostu źle położona, więc teraz niestety musimy to wszystko zeskrobać do zera i to powoduje, że to z tego wychodzi 3 miesiące, więc...
Powiedzcie, jakie są koszty takiego życia właśnie w tych regionach Karaibów? Czy to można jakoś porównać z kosztami, które spotykają żeglarze, nie wiem, na Adriatyku, na Morzu Śródziemnym? Wiem, że tam na Karaibach no, kotwicowiska to jest takie najbardziej popularne miejsca stacjonowania. Jakby porównać te koszty?
Znaczy to zupełnie inaczej działa z tego, co rozumiem, a mówię, że z tego, co rozumiem, dlatego, że ja nie mam żadnego doświadczenia, jeśli chodzi o Morze Śródziemne. Takie mam znikome i to zupełnie nie na naszym jachcie.
I z tego, co widzę i tam troszeczkę doświadczyłem na tym Śródziemnym, no to Śródziemne jest bardzo nieprzewidywalne, tak? Czyli nie ma tego świętego spokoju, jaki jest na Karaibach, że tam 99% czasu wieje z jednej połówki, czyli albo nawet z jednej ćwiartki. Czyli krótko mówiąc, można zawsze liczyć, że zachodnia strona każdej wyspy to jest bezpieczne kotwicowisko, nieważne gdzie się stanie, byle było za coś sensownie zahaczyć, tak? I nie ma tego problemu, że kręcimy się dookoła własnego ogona, nie musimy uważać na sąsiada za dużo, generalnie wszyscy tańcują w tym samym ruchu. Więc to jest mega, mega prostsze. Na Śródziemnym, z tego co rozumiem, to jest tak, że generalnie no, ten wiatr może się zjawić z każdej strony, w każdym momencie trzeba naprawdę czaić prognozę pogody i to mega ogranicza możliwości, dlatego że nawet jak staniemy dzisiaj na bezpiecznym kotwicowisku, to ono jutro może się okazać najniebezpieczniejszym miejscem w całej okolicy, tak? Więc tutaj Karaiby są dużo, dużo prostsze i stąd też masa ludzi, nawet bardzo niedoświadczonych, wybiera ogromną większość czasu po prostu stanie na kotwicy, bo jest to bardzo proste, nieskomplikowane i przewidywalne, co najważniejsze, tak?
I darmowe?
I absolutnie darmowe, tak. No więc to jest naprawdę hit i tak jak my budowaliśmy łódkę na samym początku, no mogę powiedzieć, że właściwie budowaliśmy, przebudowaliśmy, nie? I to polegało na tym, że po pierwsze generujemy całe potrzeby naszego prądu energii elektrycznej z solarów, czyli mamy w tym momencie prawie 5 kW na dachu, co generuje nam w najlepszych wersjach na Bahamach w dni takie fajne generuje nam nawet do 25 kWh. Dla tych z Was, którzy mają jakieś blade pojęcie na temat elektryki, to jest konsumpcja właściwie mieszkania małego domu, tak? I to mówimy o takiej konsumpcji, gdzie my przy ostatnim remoncie przeszliśmy z gazu, z gotowania na gazie i z pieczenia na gazie, przerobiliśmy wszystko na elektrykę i to był ogromny skok. Trzeba było dorzucić właściwie drugie tyle solarów, ale dzięki temu teraz w zasadzie mamy tylko jedno paliwo na pokładzie, diesel, do głównego silnika. Bardzo ważna była dla nas ta autonomia, no i to było właśnie elektryka i porządna odsalarka. No i wreszcie po 10 latach wpadliśmy na pomysł, żeby kupić, zainwestować w bardzo porządną odsalarkę i mamy teraz święty spokój. Możemy codziennie kąpiel w wannie brać.
Prowadzicie też taką działalność doradczą, że gdyby ktoś chciał się dowiedzieć o tym, jak kupić jacht, jaki kupić jacht, gdzie kupić, jak go wyposażyć, jesteście otwarci na taką rozmowę, słyszałem.
Tak, jak najbardziej. W związku z tym, że przeszliśmy tutaj na naszym własnym polu bardzo dużo różnych historii wyboru jachtu i coraz więcej faktycznie ludzi do nas się zaczęło zgłaszać, jak zacząć, jaki wybrać jacht, jak nie popełnić błędów, jak nie zapłacić właśnie, bo czasami się nam wydaje, że sami to zrobimy, a potem się okazuje, że też jest to puszka Pandory, bo niestety jacht to nie jest samochód, więc tutaj na pewno wskazujemy. Dużo ludzi potrzebuje psychicznego aspektu, takiego wsparcia.
Tak, opieki, <laughs> dobrego ducha.
Tak, jest opieka. Często mężowie nasyłają swoje żony do mnie.
Żeby po prostu pogadać, jak to jest tak naprawdę, bo faktycznie najczęściej, no to już taka statystyka jest, że najczęściej to panowie są chętni, żeby wyruszyć w ocean i tak żyć, a panie mają jednak wiele różnych aspektów, lęków, no to wiadomo, to wszystko po prostu może wyglądać dobrze na Instagramie, ale trzeba wziąć pod uwagę, że rzeczywistość jest inna, musimy naprawdę wyjść ze swojej strefy komfortu lądowej, szkoła, bezpieczeństwo, natura, która jest żywioł nieokiełznany i nie wiemy, kiedy co się wydarzy, no to różne były tutaj przypadki, przygód mamy już pełno na naszej dziesięcioletniej liście. No i to właśnie kwestia jeszcze zdrowia tutaj, medycyny, tak? Tu też odpowiadamy za siebie.
Słuchajcie, wiemy, że społeczność rodzin, która podróżuje po świecie, kotwiczy przy karaibskich wyspach czy w innych miejscach, tworzy pewną taką wielką rodzinę. Wy się znacie, jeśli się nie widzicie na kotwicowisku, to sobie tam mailujecie, są jakieś grupy whatsappowe, które się wspierają. Opowiedzcie trochę o tym, jak ta społeczność funkcjonuje, jacy to są ludzie, skąd oni są. No i też tutaj łączy się to trochę z edukacją dzieci, bo na tych wszystkich jachtach są dzieci, które prowadzą tak zwaną, prowadzicie wy z nimi edukację pozaszkolną. Jak to wszystko działa?
Tak naprawdę te nowe technologie nam bardzo pomogły komunikować się z innymi rodzinami. Faktycznie, między innymi są grupy na WhatsAppie, mamy po prostu już w tym momencie, nie patrzyłam ostatnio, ale tam jest kilka tysięcy rodzin. Te grupy są ogólne, związane z poszczególną wyspą. Kiedyś to było na Facebooku, teraz to właśnie na WhatsAppie. I każda też wyspa ma swoją subgrupę. I więc jeśli ktoś dopływa na przykład na Martynikę, to pierwsze co wysyła w tej grupie: cześć, tutaj Ania i Bartek, taki jacht, dwójka dzieci, chłopiec 10, drugi chłopiec 12. Właśnie kotwiczymy tutaj, będziemy tu przez najbliższe 2 tygodnie i chętnie spotkamy inne rodziny z dziećmi. I generalnie za chwilę dostajemy prywatne wiadomości i się tak maczujemy. Więc po prostu spotykamy się. Często jest tak, że już znamy się z wieloma rodzinami od dawna, dawna i nie musimy się umawiać, po prostu zrzucamy kotwicę, budzimy się, a to nasi znajomi, których widzieliśmy na przykład na Grenadzie. Więc te znajomości się po prostu już ze sobą tutaj tak przenikają. Są też aplikacje takie trochę raczkujące, nie do końca działają, ale no coś tam jest. Ale naprawdę to już jest fajnie, że te wszystkie rodziny jednak i głównym celem jest to, żeby te dzieciaki się ze sobą socjalizowały. Bo jeszcze takie maluszki, jak nawet mamy sami własne doświadczenie. Nasze dzieci jak miały 4-5 lat, no to one dużo nie potrzebowały. Wystarczyło karton z Lego wrzucić w ich kajucie, my mogliśmy sobie spać, robić swoje sprawy. Teraz już tak wyglądają coraz bardziej do innych dzieci i faktycznie to jest olbrzymia motywacja i robimy to aktywnie, żeby nasze kierunki tam, gdzie pływamy, właśnie były związane z tym, żeby inne rodziny z dziećmi były. I właśnie stąd też ten Pacyfik, bo okazuje się, że na Pacyfiku teraz jest jakaś fala dzieci 10+, więc podążamy za tą falą.
A z tą edukacją, jak to wygląda?
No, edukację prowadzimy już od kilku lat. Dzieci są w systemie ORPEG, to jest polska szkoła dla dzieci, dla rodzin, które mieszkają za granicą.
I właściwie w tym systemie możemy podążać tym systemem aż do ich matury. To jest system, który nie wymaga od nas przylotu do Polski, mimo że przylotujemy, ale nie przylatujemy na egzaminy, więc regularnie wysyłamy różne prace. System cały opiera się o książki, nie o komputery, więc tutaj na pewno z mojej strony jest więcej pracy, bo mogłabym ich posadzić <laughs> przed komputerem.
No właśnie, czy to jest trudniejsze dla dzieci, czy trudniejsze dla rodziców?
No myślę, że na pewno. No, byłoby wygodnie, żeby po prostu klikali i siedzieli przez te 4-5 godzin, co tak naprawdę chyba większość ludzi stosuje na jachtach.
No ja to już często mówię i generalnie jestem bardzo wdzięczny Ani, bo mogłaby spokojnie wybrać wersję taką, że postawi te dzieciaki przed komputerem i do widzenia, tak? Ale jednak poświęca codziennie te 2-3 godziny, bo to nie jest 8, żeby to było jasne. Te dzieciaki naprawdę mają masę czasu na to, żeby żyć swoim własnym życiem i poznawać ten świat taki, jakim on jest, a nie wyskakiwać z naszych schematów i być ograniczony naszymi doświadczeniami. Więc to jest piękne, że oni mogą spakować ten program spokojnie w te 2-3 godziny dziennie, ale to jednak jest 2-3 godziny dziennie, codziennie, tak? Więc tutaj nie ma zmiłuj.
Słuchajcie, wiemy, że też jak ktoś bardzo chce poznać wasze życie na miejscu, to jest taka możliwość, że może się do was wprosić w gości na krótszy rejs bądź trochę dłuższy. Opowiedzcie o tym, jak to wygląda, czy to są jakieś terminy, gdzie należy szukać takich okazji i szans.
No więc fajnie, że mówisz to jako o szansie, mówisz o tym jako o szansie, dlatego że faktycznie tak to postrzegamy i specjalnie przekornie nazwaliśmy to parę lat temu nie rejsy. Jakby ktoś chciał przyjechać na żagle, to nie tędy. Jeśli ktoś chce przyjechać i odhaczyć parę miejscówek na Instagramie, to też nie ten adres. U nas my zapraszamy ludzi, którzy mają ochotę poznać nasze życie, czyli pożyć z nami. I jest taka duża szansa, że udaje nam się wielu ludziom sprzedać ten patent na to, jak faktycznie odpocząć. Nie tak, jak wam się wydaje, że można odpocząć, tylko jak naprawdę odłączyć się od wszystkiego i pobyć samemu ze sobą. I fajne jest to, że naprawdę duża część ludzi, myślę, że spokojnie możemy teraz już powiedzieć, że większość od nas wyjeżdża i coś znaczącego się przeklikuje w ich życiu. I to jest chyba największy dla nas motywator do tego, żeby to kontynuować. To jest również chyba jeden z największych motywatorów do tego, żeby kontynuować nasz kanał, bo też mamy taką dość dużą i rosnącą w siłę listę, która już w tym momencie chyba obejmuje z kilkaset rodzin, które piszą mniej więcej to samo. Czyli w którymś momencie piszą e-mail pod tytułem sprzedaliśmy wszystko, skontaktowaliśmy się z tym, co nam służy i właśnie to teraz robimy. I na tym nam zależy. To jest chyba taki priorytet numer jeden. I właśnie na tych rejsach dokładnie się tym zajmujemy.
Ale rzeczywiście poznaliście ludzi, którzy pod waszym wpływem i za waszą radą zmienili życie w podobny sposób jak wy? Ile jest takich osób?
Tak, tak, niekoniecznie podobny, bo to niekoniecznie znaczy łódka.
Jak to wygląda?
To może być szałas w Bieszczadach, to może być mieszkanie w środku miasta. Chodzi o to, żeby to było coś, co wychodzi z ciebie świadomie. Czyli krótko mówiąc, kontaktujesz się z tym, dobrze, to w czym jestem teraz mi nie służy, ale już widzę, co może mi służyć, co może być dla mnie świetnym środowiskiem do tego, żeby być faktycznie sobą.
I żeby wzrastać w tym wszystkim, tak? Żeby czuć codziennie ekscytację, że ja się w ogóle budzę, tak? I nagle się okazuje, że ci ludzie to odnajdują. I to jest fajne. I fajne jest jeszcze to, bo jednym z największych argumentów do tego, żeby nie ruszyć na przykład w świat u ludzi w naszej psychice jest to, bo my mamy małe dzieci. Serio? No właśnie dlatego, że mamy małe dzieci, to ruszyliśmy w świat. Właśnie dokładnie z tego powodu. Więc to jest śmiesznie, bo dużo rzeczy, które jak często tak rozmawiamy, albo mamy te właśnie te rejsy, gdzie nie tylko rozmawiamy, ale robimy różne praktyki, medytacje razem i tak dalej. I nagle ludzie się kontaktują z tym, że to, co ich blokowało, nagle ich popycha do przodu. No to jest genialne. Dla mnie to jest po prostu bezcenne. I na coś takiego zapraszamy.
Słuchajcie, trzy najpiękniejsze miejsca, które odwiedziliście przez 10 lat.
No jedno tu siedzi.
No to dwa, każdy po jednym. Najpiękniejsze miejsca, które zapadło w pamięć, do którego zawsze będziecie wracać w marzeniach, w myślach bądź w rzeczywistości.
Dla mnie to na pewno jest latarnia morska na Bahamach, którą odkryliśmy przez przypadek, która okazała się przepięknym miejscem, bo to jest po prostu bezludna wyspa i opuszczony budynek taki 200-letni. Zresztą fajny, mam nadzieję, że fajny, bo taki mamy opinię, vlog nagraliśmy, bo okazało się, że właśnie w tym miejscu miała miejsce niesamowita historia dwóch par latarników, którzy mieszkali. Tam niestety skończyło się to dosyć dramatycznie, więc jeden z, spokojnie którakolwiek z platform streamingowych powinna stworzyć na podstawie tej historii film czy serial, bo naprawdę historia jest przepiękna. A samo miejsce jest po prostu bajeczne i jeszcze tam w ogóle jak się zwiedza mury tych miejsc i widać, jak ci ludzie żyli, jak pobierali wodę, tam też nic nie mogli hodować, bo tam sucha gleba, więc niesamowite miejsce, naprawdę pięknie. I do tego turkus, różowy piaseczek, no pięknie. <laughs>
To prawda.
Bartek.
I to jest piękne miejsce, ja też je bardzo kocham, bo myśmy je zupełnie przypadkiem odkryli gdzieś jakoś w środku nocy, nie, nawet nie w środku nocy, ale przejeżdżaliśmy i zobaczyliśmy, a co to jest w ogóle? Bo te mapy bahamskie to są takie od czapy narysowane i tam generalnie trzeba trochę po piracku pływać. No i dobra, to idziemy zobaczyć, co to jest. No więc skręciliśmy łódką, znaleźliśmy jakąś dziurę między rafami, zakotwiczyliśmy i zaczęliśmy zwiedzać. I okazało, że tak, jeszcze wysłaliśmy drona, ja siedziałem z tymi, z goglami już ładne parę lat temu na oczach i w ten sposób kierowałem łódką, więc to było w ogóle śmieszne, nie? Bo to była taka gra wideo z jednym życiem. Więc to super było. Ale później Ania odkryła całą tą historię tych dwóch par, które były latarnikami gdzieś tam w latach 1800. To było niesamowite. Ale dobra, przewiń. To jest na pewno moje miejsce numer 1, ale mam drugie miejsce ex aequo też numer 1 i to jest, ja kocham tą taką rdzenną, autentyczną kulturę Karaibów i ona się przejawia w dwóch miejscach, najbardziej dla mnie, na Dominice i na San Lucji. Wybrałbym San Lucię tylko dlatego, że mieliśmy tam bardzo serdecznego przyjaciela i mówię mieliśmy, dlatego że niestety mu się zmarło w zeszłym roku. I on dla nas był taką furtką lokalną, był takim lokalnym artystą, który znał wszystkich i wszyscy go znali. I to było takie miejsce, gdzie w momencie, kiedy my z nim się zahaczyliśmy i tak ukochaliśmy, to się okazało, że milion drzwi lokalnych się przed nami otworzyło. I to był kontakt, który nam po prostu wszystko pokazał od, nie wiem, od tego, że przychodziliśmy, ja tam postawiłem w którymś momencie swoją perkusję, bo kiedyś normalną perkusję woziłem na łódce, postawiłem u niego w kafejce i tam lokalna młodzież się na tym uczyła, ja czasami wpadałem, zaczynaliśmy coś tłuc, on tam na gitarze grał i za chwilę wychodziło cała masa różnych dziwnych rastamanów z różnymi instrumentami i robiła się taka orkiestra, że był ogień. I to było totalny spontan, coś pięknego, niesamowitego. A oprócz tego potrafił nas zabrać na przykład w środku nocy na spacer po dżungli, gdzieś do jakichś wodospadów i po prostu coś, czego byśmy my jako białasy w ogóle nawet nie wiedzieli, że coś takiego można zrobić, nie? Bo byśmy się bali, byśmy poszli gdzieś po jakiejś pięknej, wybrukowanej tej ścieżce na wycieczkę, tak, w ciągu dnia.
Słuchajcie, jak często w tych regionach, w których pływaliście do tej pory, spotykaliście polskie jachty bądź jachty z polskimi załogami? Czy to jest coś wyjątkowego spotkać polską załogę tam, czy jednak jest to powszechne?
Tu będzie autoreklama.
Generalnie <laughs> tak naprawdę zależy, w którym miejscu jesteśmy. Okolice Martyniki to bardzo dużo Polaków można spotkać na czarterowanych jachtach i to jest bardzo dużo.
Martynika to w końcu Unia Europejska.
Tak, i bardzo polska społeczność jest chyba jedną z na pierwszej trójce społeczności, która w ogóle wypożycza jachty na Martynice.
Ja bym powiedział, że w dwójce.
Podobno, zaraz po Francuzach, więc naprawdę była zatoka kiedyś, jest też słynny vlog u nas na kanale, że jest 7 katamaranów w zatoce, gdzie jest 10 bojek i tam są polskie flagi. Jeszcze do niedawna było tak, że jak widzieliśmy polską banderę, no podpływaliśmy, byliśmy zawsze, no społeczność żeglarska jest taka, że jednak się witamy, tym bardziej jesteśmy na końcu świata. No ale teraz w związku z tym, że nasza bandera stała się bardzo popularna w świecie międzynarodowym, no to już niestety to nie jest tak. Już nawet przestaliśmy robić takie próby, bo podpływamy, mówimy coś, a ktoś po prostu wychodzi i patrzy na nas jak na dziwolągów.
Dzień dobry.
A tak, bo wytłumaczmy widzom naszym, że po prostu polska bandera jest często wykorzystywana przez załogi niepolskie na niepolskich jachtach. Po prostu chcą mieć polską banderę, bo ona jest wygodna, niedroga i lubią biel i czerwień po prostu.
Dokładnie. Jest wygodna, tak.
Nawet ostatnio byliśmy na takiej wyspie Saint Barts, czyli to jest taka wyspa dla milionerów, tam najbogatsi tego świata mają swoje jachty i byliśmy w takiej słynnej zatoczce też, gdzie tam jest dużo takich imprez i przypłynęła taka motorówa i nagle patrzymy z tyłu polska bandera. No tak, Okazało się, że nie.
Ale chciałem tylko powiedzieć, że jak zaczynaliśmy pływać po Karaibach, a zaczęliśmy na południowych Karaibach, głównie właśnie Martynika i na południe, no to te polskie łódki były rzadkością. Nawet te polskie czarterowane łódki były rzadkością. I wydaje mi się, że mamy dość duży wkład w tym, że jakoś ten rejon pokazaliśmy i dzięki temu później pojawiło się dosłownie 5, 6, 7 lat później, zaczęliśmy obserwować to, że jest po 5, 6, 7 łódek polskich w jednej zatoce i naprawdę jesteśmy numerem 2 po Francuzach. Tylko dlatego, że Martynika jest francuska. Więc tutaj chyba zrobiliśmy, kochanie, dobrą robotę.
Brawo, dziękujemy. Ania i Bartek Dawidowscy byli naszymi gośćmi. Śledźcie Państwo kanał na YouTube, gdzie mnóstwo ciekawych filmów aktualnych i także tych z przeszłych, z poprzednich sezonów. Zaglądajcie na stronę internetową, gdzie jest mnóstwo informacji, gdzie jesteście, co robicie. Zaglądajcie na stronę internetową. Bardzo Wam serdecznie dziękujemy za
Dziękujemy.
My również serdecznie
Dziękuję bardzo.
gościnność, za wizytę.
dziękujemy.
<laughs> Jachtem przez świat. <laughs>
I woke up, left out on the porch, making too much noise. Up all last night, baby, up all last night. Party all night long, there is nothing.